Hej, pokażę wam coś. Bo nie wiem, czy każdy to zauważył. Przyjrzyjcie się temu filmikowi.
Widzowie, my szukamy SmileSlow. Każdy z nas chce zobaczyć go. Ja tak bardzo się nie mogę doczekać, żeby on tam stanął. Ja bym tak chciała, ja, jak sobie wyobrażam to, że on tam stoi na tej drodze i patrzy na mnie, to jestem przeszczęśliwa.
I biegnie, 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 patrz.
Pojawi się tam naprawdę, no to jeju, to będzie takie szczęście.
Hagi Wagi biegnie. Czekajcie, pokażę wam jeszcze raz.
Może chce mnie tam, każdy z nas chce zobaczyć go.
Czekaj, to nie to. Patrzcie.
Ja tak bardzo się nie mogę doczekać, żeby on tam stanął. Ja bym tak chciała, ja, jak sobie wyobrażam to, że on tam stoi na tej drodze i patrzy na mnie, to jestem przeszczęśliwa.
Patrz, patrzcie.
A co jeśli pojawi się tam naprawdę?
Hagi Wagi.
No to jeju, to będzie takie szczęście.
Nie wiem, czy każdy to zauważył, ale...
No, no chodźmy, szukajmy go dalej. No nie poddajemy się, idziemy, idziemy do przodu.
No.
Idziemy sobie, ale ta droga się tam powoli.
No czekajcie. Mam nadzieję, że każdy to zobaczył. I jak